Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. Jak obiecałem, kolejna jednotomówka, tym razem Kobieta Udon od wydawnictwa Hanami. I powiem szczerze, cieszę się, że Hanami akurat wpadło mi w ręce, ponieważ dawno, dawno nie prezentowałem wam mangi od tego wydawnictwa. Tutaj jeszcze zanim przejdę do środka, to zwróćcie uwagę na zapis u góry. Uwaga, to jest ostatnia strona komiksu. Moi drodzy, bardzo fajne zaznaczenie i to jest taki ukłon w stronę osób, które nie czytają na co dzień mang, ewentualnie mają doświadczenie z komiksami europejskimi, amerykańskimi i nie są zaznajomieni z tym, że komiks czyta się tak naprawdę odwrotnie niż komiksy amerykańskie, europejskie, czyli od prawej do lewej. No i dobra, jak od prawej do lewej, to lecimy. Na samego początku, moi drodzy, mamy do czynienia z prostym, minimalistycznym romansem, w którym będziemy obserwować budowanie relacji pomiędzy starszą kobietą 35 lat i studentem po 20. I tak, moi drodzy, przenosimy się na studia japońskie. Jest ona, jest on. Ona jest rozwódką, ma 35 lat, postanowiła się usamodzielnić i znalazła pracę w studenckiej stołówce. I codziennie, oprócz, że przychodzą też inni klienci, przychodzi pewien młodzieniec w upapranym stroju. Prawdopodobnie studiuje malarstwo i zawsze zamawia udon, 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 udon. Dla osób, które nie wiedzą, ja też zresztą też nie wiedziałem, ale spokojnie, Hanami zadbało o to, żeby były przypisy. Udon to jest bardzo prosty makaron, stąd właśnie ten motyw widoczny na okładce. Makaron zalany wodą. Przepisy możecie sobie znaleźć na pewno u wujka Google. No ale wracając, moi drodzy, do tych spotkań, kobieta zaczyna się zastanawiać, o co chodzi. Czy chłopak ma jakieś problemy ekonomiczne i dlatego zawsze wybiera tą najtańszą, najprostszą potrawę? A może chodzi mu o coś innego? Może zależy mu na pani, która mu wydaje ten posiłek. Dlatego oprócz tych rozmyślań dziewczyna postanawia od czasu do czasu wzbogacić wspomniany makaron, tam troszeczkę szczypiorku dorzuci, aż pewnego dnia się zapomina. I to, moi drodzy, jest czynnikiem zapalnym do rozpoczęcia rozmów. Powoli takich, wiecie, takich prostych, jak to bywa, pomiędzy osobą wydającą jedzenie a studentem, ale potem mamy coraz głębsze, coraz głębsze i obserwujemy budowanie relacji. I tutaj, moi drodzy, przejdę na szybko do końca, na tylnią okładkę. Komiks dla dorosłych, ponieważ mamy rzeczywiście tu budowanie fajnej więzi i co prawda zdarzają się pewne takie sceny, w których to bohaterowie mają ochotę zedrzeć ubrania z partnera <laughs> z drugiej osoby, ale nie mamy tutaj żadnej sceny łóżkowej. To chciałbym podkreślić. Natomiast jest budowanie relacji, fajnej relacji. No i co z tego urodzi się, czy będzie z tego jakaś pyszna potrawa, no już pozostawiam Wam do sprawdzenia, ja natomiast przechodzę do wrażeń. No i mogę powiedzieć, że jest to satysfakcjonująca lektura, w której prostota bije nie tylko od strony graficznej, ale również od strony fabularnej. Początkowo musiałem złapać rytm pisania tej mangi, ponieważ mamy leciutki chaos. Jak zauważycie, minimalizm wylewa się po prostu z tych kadrów. I na samym początku mamy do czynienia z trzema typami narracji. Jest oczywiście rozmowa między bohaterami, jest również, można powiedzieć, wspomniane przeze mnie sceny, w których to bohaterowie sobie wyobrażają postaci bez ubrań, ale też jest właśnie różne myśli w głowie i nie ma między nimi za bardzo jakiegoś odznaczenia. Nie jest to, moi drodzy, jakaś duża przeszkoda w czytaniu, niemniej w momencie, kiedy przeczytacie pierwsze 15-20 stron, złapiecie rytm czytania tej mangi, to wierzcie mi, pochłonie was. Jeżeli szukacie mangi prostej, przyjemnej, w której jest budowanie relacji, nie przeszkadza wam, że jest dość duża różnica wieku między partnerami, to myślę, że to jest tytuł dla was. Jedna rzecz, która według mnie fajnie wyróżnia tą historię, jest to motyw jedzenia, ponieważ z racji, iż dziewczyna wydaje posiłki w stołówce, mamy czasami scenki, w których to przychodzą klienci i zamawiają różnego rodzaju potrawy. I wtedy, moi drodzy, o właśnie, właśnie tego kadru szukałem. I tutaj według mnie Hanami zrobiła świetną robotę, bowiem przy każdym posiłku mamy odpowiednio przypisy pokazujące, że prostą rzecz, jaką jest makaron, można przygotować na wiele, wiele sposobów. No i moi drodzy, przy okazji luźnej historii możemy co nieco dowiedzieć się więcej o kuchni japońskiej. No i dla osób, które stwierdzą, że ciekawe, czy podobnie jest u nas, powiem tak, kochani, pomyślcie, ile tak naprawdę przepisów jest na takie proste potrawy jak pierogi, na przykład sałatka ziemniaczana, a zwłaszcza, że już idą święta, więc sałatki ziemniaczane obowiązkowo będą robione. No pomyślcie, ile rodzin, tyle przepisów na sałatki ziemniaczane, czy nawet z racji, że zbliża się jesień, jakiś taki bigosik. No każdy jakoś inaczej robi bigos, mimo że to jest ta sama potrawa. Przechodząc do podsumowania, minimalizm, prostota i satysfakcja. Tymi trzema słowami określiłbym tą mangę. Zresztą no, muszę powiedzieć, że Hanami raczej stara się wydawać dobre albo bardzo dobre mangi, dlatego sięgając po tą historię wiedziałem, że będę miał do czynienia z czymś ciekawym i się jak zwykle nie zawiodłem. Jeżeli lubicie romansidła, jeżeli chcecie sobie odpocząć, to myślę, że Kobieta Udon jest w sam raz dla Was. No i z racji, że mamy tutaj dość proste ułożenie kadrów, myślę, że może to być jedna z mang, które można polecić osobom na początek. Nie będą rozproszone na przykład szczegółami, które są gdzieś w tle, ewentualnie dość nietypowym kadrowaniem, bo muszę przyznać, że ułożenie kadrów jest bardzo proste. To wszystko ode mnie, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam Was na Facebooka Gostka od Komiksów, tam będę wrzucał informacje odnośnie zbliżających się mang, komiksów, audycji. Zaglądajcie, zapraszam Was tam akurat w momencie, kiedy słuchacie dzisiejszej opowieści o mandze, to znajduje się na MFC, więc na pewno jeszcze będę wrzucał jakieś zdjęcia. Możecie, jeżeli się nie udaliście na MFK, to będziecie mogli poczuć klimat tego największego festiwalu komiksowego w Polsce. I to wszystko. Ślicznie Wam dziękuję. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.